Nowa era, nowy wymiar, nowa jakość, nowe technologie w szkole.
Spójrz na mnie. Jestem na tablicy interaktywnej, jak żywy, odmłodzony, <laughs> po liftingu.
Cieszę się, że nowoczesność dotarła nawet do ciebie. Uczniowie chcą być tacy mądrzy jak ty.
Doprawdy? To miłe. A ja chciałbym uczestniczyć we wszystkich waszych zajęciach. Tylko że jestem w innym wymiarze. <laughs>
To byłoby dla ciebie niesamowitym doświadczeniem.
Chodźmy zobaczyć, czy jestem w Muzeum Figur Woskowych Madame Tussaud. A potem pójdziemy na peron 9 3/4. <laughs>
Za rok znowu tam pojedziemy, żeby doskonalić język angielski. Władamy też doskonale językiem niemieckim.